Chciałbym Was zaprosić na drugi zlot fanów pirotechniki Funke w Słubicach 21 października. Wszystkich zapraszam, kto będzie chciał. Na pewno na mediach społecznościowych się pojawi. Będzie tak, z tego co wiem, byłem na pierwszym, było tak, chociaż tam pogoda była, teraz będzie pogoda, bo zamówiliśmy, na tacę daliśmy, ale będzie tak i obiecuję Wam wrażenia murowane. Zapraszam wszystkich. Co? Znowu Benio. Bo dużo Funke tuti tuti do nagrywania. Dzisiaj mamy oto, ciotka mnie zabije, jak ja czytam to daj spokój. Nie patrz na to. Funkenweide Scala. Proszę bardzo, zobaczcie. 30 mm, 500 gram neku, 25 strzałów, kategoria F2, koszt 211,20 groszy, ląd podstawowy, ląd rezerwowy. Na drugą nóżkę, jak to mówią, mamy skalę 25E i tak samo 30 mm, 500 gram neku, 25 strzałów. Koszt jest 198 zł. Tak samo jest ląd rezerwowy, ląd podstawowy, kategoria F2. No i co? Jedziemy z koksem. Siema. Benio, szwagier. Młoda, oczywiście młoda musi być. Odpalamy dzisiaj skalę 25E od Funke i Funkenweide Scala. Lecimy. Pierw skalę. Dobra, Kamil, my się oddalamy. Szybkim krokiem. Bo Benio się nalata, ale to dobrze. Dobrze. Na nogi to działa. Także kurczę, rowów tu nakopali, piochu nawieźli, panie. <laughs> Dobrze, dobrze. Jesteś, Oliwka?
Tak.
Dobra. No, dawaj, Kamil. Jedziemy. Pierwsza skala, tak jak mówiłem. Wow! Ale trzeszczy!
Jaka głośna. Jaka głośna też. Dobra, dawaj drugą. Jezu. Ale trzeszczało, nie?
No.
I głośna, bardzo głośna. Ale ładna bardzo. No i odpalił Kamil drugą. Co to ma? Saluty ma w środku? Saluty ma w środku. Ale nie są tak głośne. Ale ładna. Zobaczcie, spada. Wow, długo się utrzymuje. Bardzo długo się utrzymuje. Ładna. Ładna. No i co, Oliwka, która?
Pierwsza.
Pierwsza?
No.
No, powiem wam. Nie wiem, no druga mi się tak podobała, bo bardzo ładne ten złoty i po prostu długo się utrzymywał. Która, Kamil? Pierwsza? To widzicie. Podzielone. Każdemu co innego się podoba. Dlatego zawsze powtarzam, że sami oceniacie, sami kupujecie. Pozdrawiam, oglądajcie. Cześć.